Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego i mówię, dzisiaj jest niedziela, a mówię, obiecałem, że coś tam może w niedzielę zakreślę. Jestem akurat po małym takim obiedzie. Jest rosół, ale ma być tylko u mnie rosół, nie będzie drugiego dania, więc wkurzyłem się. Mam takie zupki porobione, jak Państwo wiecie, z, z tematu nie żrej tyle, mam zupki porobione z ziemniakami takie, więc otworzyłem, zjadłem i się posiliłem. Pierdziele, czekaję na te zupy, na, na ten rosół. A więc dzisiaj będziemy omawiać pewną firmę i tak na samym początku pamiętajcie, że po prostu nie jestem żadnym tutaj analitykiem giełdowym, ani radcą, doradcą, po prostu sobie dzisiaj znów powróżymy z kuli, zobaczymy, co tam ta kula nam powie, czy powie prawdę, czy po prostu skłamie, zobaczymy, jak to wychodzi, bo pamiętajcie, że to, że się rysujemy analizę techniczną, to nie znaczy, że od strony fundamentalnej po prostu wszystko się zgadza, bo wiadomo, firmy tak kręcą, inni tak kręcą, żeby to wszystko wyglądało, nie wiem, na przykład na wzrosty albo na spadki. A więc za chwilę będziemy w temacie działać. Jeszcze raz podkreślam, tu regułka jest, przeczytaj, żebyś się nie wpieprzył w inwestycje. Jak ktoś chcesz, to napisz do mnie e-mail, a jak nie, to po prostu mm, trudno. <laughs> Dzisiaj po, będziemy po, porozmawiamy o firmie DataWalk. Nie wiem, co to jest DataWalk, ale później sobie to sprawdzę, ale tyle, co ile tam troszeczkę tam luknąłem, jak to wygląda, o co tu chodzi. I mówię, DataWalk, to już Państwu mówię, to jest jakaś tam firma analityka powiązana, to oprogramowanie klasy jakieś tam, do błyskawicznej i zaawansowanej analizy powiązań. Nie wiem, o co chodzi, ale znów jakieś coś cudo internetowe, chyba wirtualne. Ja to z tymi biznesami wirtualnymi to tak, panie kochany, z daleka, ale była u mnie na Discordzie taka prośba, a mówię, mówię, zrobię na szybko taką analizę. Co to pisze, ma tu w użyciu i w utrzymaniu, no co to w utrzymaniu to jest, jak to się mówi, garaż, jak masz posprzątane. Dobra, nie będziemy czytać, jak ktoś chce, to może wejść sobie na tą stronę tej firmy. Ta firma, zaraz sprawdzimy, jak to się nazywa ta firma. No widzicie, teraz mogę nawet przesunąć, tak wszystko zablokowało. <laughs> datawalk kropka com, jak piszecie, to będziecie mieli to po tą firmę. Coś tam chciałem więcej, czy coś będą pisać więcej, ale tak jakoś nie piszą o, o firmie, tylko tak o produkty od razu, o produktach. No dobra, no to jak już jesteśmy, to wchodzimy na ten wykres i tu coś tam porysowałem. Na chwilę obecną nie będziemy się skupiać, jak to się mówi, na czymś jakimś szerokim, ale zobaczymy, co tutaj się dzieje na wykresie.
I tutaj co widzimy, to po prostu widzimy właśnie pewne kwadraty, które tam już tłumaczyłem w innych odcinkach, a więc maksymalne takie wzrosty ja widzę tu na czerwonych tutaj kwadratach. I, i tak to wygląda z mojej strony. Na chwilę obecną mówię, wykres opuścił się powyżej tego, tego kwadratu, a więc jest dosyć mocny spadek i co tu dużo mówić. Na chwilę obecną przyglądałem się też jakąś dywergencji mojej, bo przecież Państwa uczyłem tej swojej dywergencji. Ja już sobie to skasuję, nie by tutaj nie zaśmiecać. I ta dywergencja mi tu tak wyszła trochę, ona taka nie jest ni w pięć, ni w dziewięć, bo idzie od tego miejsca, idzie w górę, a tu idzie gdzieś od środka i tu idzie też. No, jakaś dywergencja się szykuje, a więc, więc to jest taka, mnie ona się osobiście nie podoba, więc prawdopodobnie może być spadek dalszy, więc to nie, nie ja tu wnioskuję, że to dopiero taka pierwsza dywergencja się utworzyła, ona nie jest po prostu na wejście, ale no mogę się mylić, mogę się mylić, może mogę się mylić, tak więc mimo wszystko ten kwadrat dolny to jest taka maksymalne, maksymalna możliwość, taki dzwonek, że tutaj możemy się zapakować ku wzrostom. Tu pierwszy kwadrat, bo widzicie, nie wypalił, ale dlaczego nie wypalił? Już Państwu mówię, <clears throat> bo jak na takie ludzie kwadraty grają, czyli tak, wykres nam spada i poszedł w górę. On ten wykres nie wybił tego kwadrata powyżej tego, tak? Jeżeli on nie wybił, no to po co w kurwa wchodzisz to, tak? I tu zrobić powrotem. I teraz zobaczymy, czy to po prostu wybije tak, tak, do góry, czy po prostu będzie tutaj odbicie i dalszy spadek. Tego nikt z nas po prostu nie, nie powie, bo nawet, nawet wróżba z kuli Państwu też nic nie powie, więc reasumując ten wykres, ja po prostu tak widzę, że no, szansa jakaś jest, szansa jest. Tutaj jest korekta dosyć, dosyć duża, ciekawe. Jeszcze nie sprawdziłem, czy tu jakieś nie ma dziur w tym wykresie, ale na jednodniowym, tygodniowym sprawdzę jeszcze z ciekawości, czy jakaś dziura powstała. No nie powstała, tutaj chyba dziura żadna, wykres widzę zszedł tak jak słoniątko w dół. No, tak więc tutaj kwadraty porysowane, nie, nie ma nic, żadnej dziury, żeby się tutaj przyczepić. A więc na chwilę obecną nasze wróżenie i takie plany, że po prostu wykres może nam tutaj pójść do góry. Maksymalnie ja sądzę, że ten wykres może pójść do, do po prostu tego kwadratu. To jest taka kwadrat, gdzie wykres może pójść i lecieć dalej w dół, czyli może zrobić coś takiego, że tu ja od tego miejsca wykres poszedł tu w dół, tu odbije i lecimy dalej w dół. Więc tu jest taka niespodzianka, więc może coś takiego być i na tym wykresie trzeba po prostu na to miejsce uważać. Więc jak jeżeli byśmy coś myśleli o zagraniu, nawet w tym miejscu jak jesteśmy, bo może, może będzie wybicie tego kwadratu małego, A więc nasze pierwsze wejścia to nie po-, powinny być z rozegraniem maksymalnie, mówię, maksymalnie tu trzydzieści procent, tu jest trzynaście procent, no i jak Państwo chce, uważacie, możecie jakimś małym, drobnym kapitałem spróbować do tego miejsca. Ja zaznaczyłem, że od tego miejsca, bo po prostu wykres może się jeszcze nam do tego miejsca, yy, no po prostu zwalić. Ja sprawdzę, ile tu jest miejsca do tego ceny, no to jest około dwadzieścia procent, może jeszcze tu od do tego kwadratu no wejść do dwudziestu pięciu procent dojść, a więc mm, jak będziecie Państwo chcieli inwestować, to proszę tutaj zachować ostrożność, więc tutaj na chwilę obecną ja tu nie widzę jakiejś siły mocnej. Tu powinna się wytworzyć kolejna struktura jakiejś, jakiegoś, jakiegoś stworka. Może być do tego miejsca i dopiero jakieś wybicie. Jak tu do ten będzie, to znów będzie stworek znów od tego miejsca do tego i znów jakieś wybicie. To nie jest takie proste, że te wykresy będą tak szły od razu łup i do, i, i do góry Wam polecą. Nie poleci żaden wykres do góry. To jest, to jest taka nasza wróżba, że dotąd wykres pójdzie, tak? Ale żeby ten wykres nam poszedł do góry, do tego miejsca, nie, to nie wyjdzie tak, musimy zrobić tak, to teraz musi wykres zrobić tak. O, teraz wykres musi zrobić tak. Od tego miejsca, jak już mamy, wykres powinien do tego, do tego miejsca gdzieś dojść, tu skorekcić i no załóżmy, że pójść no gdzieś do tego miejsca, tak? Załóżmy do tego miejsca i tu zobaczymy jakiś kolor taki i to byłoby te miejsce. I teraz jak byłoby to, <laughs> to miejsce, możemy dopiero rysować od tego miejsca, że wykres może nam wtedy iść ku górze, więc no nie jest to takie proste, żeby to rysować. Jeżeli nawet poszedł do tego miejsca, to później są kolejne takie tutaj ciągotki, aby po prostu narysować znów kolejny wykres, czyli od tego miejsca byłaby struktura taka i taka. Więc wszystko ma swój cel i plan w rysowaniu tych struktur, yy, stworków, które ja tutaj Państwu rysuję na wykresie. Nie będziemy się tutaj rozdrabniać, ale mówię, to ten stworek powinien nam po prostu powstać, taki nowy, czyli od tego powinno być do tego i tu byłoby ile? siedemdziesiąt osiem, nie, tu sześćdziesiąt jeden byłoby tak chyba maksymalnie. Tutaj spadek byłby może z powrotem taki i wybicie na sto dwadzieścia siedem albo sto sześćdziesiąt jeden. No to byłoby gdzieś do tego miejsca, mógłby być taki wzrościk. Czy będzie, to, to, nie, to nie wiem, to tego Państwu nie powiem. Tak to wygląda, że to miejsce by mogło być osiągnięte na tym stworku. Dlatego też nie ma co tutaj więcej planować na to inwestycje. Na chwilę obecną jesteśmy w takim miejscu, a nie innym. Zobaczymy, co będzie po prostu dalej. Popatrzę jeszcze takie, mówię, spadki, zobaczymy.
Jakiś większy spadek był. No, taki słaby ten spadek był. Tu nic nie było ciekawego, więc tu się nie dzieje. Zmierzymy poziomy. No, jesteśmy w tym miejscu. Poziom sto sześćdziesiąt jeden to wychodzi gdzieś w tym miejscu. To nawet ten wykres jeszcze do tego <laughs> miejsca nie doszedł. Zobaczymy jeszcze gdzie indziej. sto sześćdziesiąt jeden to miejsce. No jesteśmy, jesteśmy na sto sześćdziesiąt jeden w tym miejscu. Kolor zaznaczymy. No nie ma tego odbicia jeszcze na sto sześćdziesiąt, ale w granicach sto sześćdziesiąt jesteśmy. Dobra. Przejdziemy niżej. Tu jak wygląda. Wygląda jak wygląda. pięćdziesiąt. No jeszcze cofnę, poczekajcie. Wygląda tak. Ojej. Dlatego ja to na żywo nie robię, bo po prostu czas leci, a po co to to na, na żywo robić? Jeszcze to sprawdzimy ten układ. Pi razy drzwi. Nie wiem, czy to był zaznaczony, czy nie był zaznaczony. To chyba to tu była sto sześćdziesiąt jeden. Yy, no nieważne, to jest, każdym razem co innego się rysuje. Dokąd ten wykres by, by mógł pójść? To była setka. No może jest szansa, może jest szansa, żeby tutaj, tutaj odbić to do sto trzynaście, gdzieś tu trzynaście tutaj Fibo gdzieś było. Może będzie reakcja.
No dobra, to my to rysowaliśmy, teraz kasuję. A teraz jakieś tam trendy boczne, jakieś porobimy jeszcze te trendy. Ten kwadrat jest w takim miejscu, w takim miejscu. No, także na razie jesteśmy. Tak więc próbujemy na razie na trendzie, tak jak mówię, na tym trendzie próbujemy odbicie. Po prostu no, nic tu specjalnego nie ma i jesteśmy na wybiciu tego, tego kwadratu, co rysowałem wcześniej. Trzeba czekać, co się wydarzy. Tak więc, jakby to powiedzieć, gdybyśmy zdjęli już te, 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 te malowidła, stworki i te rysuneczki, to nasz kwadrat właśnie tak wygląda, że mamy wybicie, tak, i teraz mamy oczekiwanie, że po prostu, żeby ten wykres szedł w górę, a więc pasowało, aby ten wykres przynajmniej od tego miejsca już zaczął nam iść w górę, tak, przynajmniej te, żeby te dwa miejsca były wybite. I wtedy jest szansa, byłaby duża szansa, że ten wykres by został wybity, ten kwadrat na nowo, tak. Ale gdyby to został wybity na nowo, to by my narobili w ten sposób sobie fajnego, fajnego tutaj zagrania. Jakby to, by się, jakby to się zakończyło, no to mówię, ten poziom sto piętnaście, tak jak ja liczę do tej pory, byłby w tym miejscu. No. I tu byłby poziom sto sześćdziesiąt jeden FIBA. Te sto piętnaście zrobimy kolorem białym. O, i jest git malina. No. A więc tak, jak było wybicie tutaj overbalansa, jest duża szansa, że ten wykres może iść ku górze, ku górze. No na chwilę obecną mamy te dwa overbalansy w tym miejscu, tak, jest, są jednakowej wielkości, proszę bardzo, tak, są te same wielkości tego overbalansa. I tu jest taki, robi się zygzak. I ten zygzak, no on taki troszeczkę daje tutaj takie poczucie niebezpieczeństwa, bo ten zygzak może być tak, że jeszcze nam tutaj wywalić może, tak, więc trochę tu się obawiam tego zygzaka, czy faktycznie no, on by tak poszedł. Hmm. No, chyba nie, no kurczę, no. Czekaj, ten zygzak by poszedł by ten kwadrat.
No to tu byłaby kaplica tego, tego, tego wykresu. Nie, tak szczerze mówiąc, ja mi się wydaje, że tą, co analizę zrobiliśmy, tą właściwą, że to jest już zakończenie po prostu, yy, będzie zakończenie spadków. Nie mam tutaj tej figury rysowane S M, S M A. Bo co rysuję wam, to zawsze coś tu się spaprzy, coś mi się, coś mi zginie, więc to taki jest problem. No tutaj była dywergencja fajna właśnie na spadki. A więc jest jakaś dywergencja na po prostu na wzrosty na jednodniowym, a, a na tygodniowym tutaj jakoś nic nie widzę. A więc nic nie widzę. Chyba żebyśmy zobaczyli jakieś większe te, te zakresy, ale na chwilę obecną te zakresy są jakie są. A więc hmm, patrząc tutaj na ten wykres, no wcześniej by była, wcześniej, wcześniej była dywergencja. Gdybyśmy zobaczyli, tu, tu była w tą stronę, tu była w tą stronę, hmm, jeszcze raz, to było w tą stronę, to było w tą stronę, w tą stronę i to było w tą stronę, a to było, nie, tu, tu nie wyjdzie, tu właśnie nie, tu idzie wszystko spadkiem, ale można by to powiedzieć, że tu była linia równa, więc jakby to linia równa zrobił, no to tutaj, a można powiedzieć, że, że, że tu i była jakaś dywergencja, można powiedzieć, że była. No. No, dokładnie by to malutki taki uchyłek mógł być. No i to rozegranie, jakby to widzicie, jakbyśmy teraz rozrysowali ten, ten dywergencję, już nie chcę tutaj rysować, to ta dywergencja wychodziła, że tu wykres powinien być bardzo, bardzo wysoki, tak, zagranie, a jednak ten wykres był mało, małe zagranie, bo R S I pierwsze doszło do siedemdziesiątki, więc gdyby nawet tutaj była w tym miejscu dywergencja, ten wykres nam poszedł. No, o kurna, no sto dwadzieścia procent. No. Z tą dywergencję, no już. No już teraz nic nie zrobimy, ale mówię, no, dywergencja po prostu była, była, była taka. Jeszcze raz pokażę tą dywergencję. Była tu do, dotąd. Jest, e, akurat to jest taki przykład, że mogę Państwu pokazać, jak to wygląda. Tak, to jednodniowe było. Od tego miejsca do tego miejsca była druga.
I tu są piękne dwie dywergencje. Tak? No i trzecia dywergencja to od tego miejsca do tego. Jakiś kolor, zobaczymy, może biały. No i można by powiedzieć, że tu dywergencja jakaś była. No i teraz byśmy to rysowali. Hmm. Rozegranie. Czyli od tego miejsca byśmy grali na nasze FIBO. No to FIBO sto piętnaście powinniśmy wyjść, więc patrzymy. I patrzcie, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, to jest dla was dobre. O, i tu jest taka lekcja. I zobaczcie. Tu jest około sto piętnaście, tu jest też około sto piętnaście. I teraz rozpoczynamy rajd Świętego Mikołaja. A więc od tego miejsca mamy wyjście. Kto pierwszy, jak już kasuję to, kto pierwszy dojdzie do R S I siedemdziesiąt, tak? No i teraz jak patrzymy, gdzie jest te R S I siedemdziesiąt, to widzimy, że tu jest ta świeczka w tym miejscu, nie? Kropka i jest tu świeczka. Więc tu R S I gdzieś doszło w tym miejscu. Zmniejszymy na taki kolor i, i zobaczmy, i jak to wyszło nam, ile to by wyszło. sto procent byś zarobił, tak? I ta prognoza, tu co rysowaliśmy, że wykres pod sto piętnaście według na R S I, tu dotąd będzie szła, okazało się, że <laughs> jak wynik był taki, tak? I to powie, ależ pan kurwa wróżbę zrobił, tak? No, masz coś lepszego, to proszę pokazać, ale mówię, o co mi chodzi? Od startu potrójnego R S I wykres zaliczył nam szczyt siedemdziesiąt, tu wyszliśmy. A więc mówię, około stu procent zarobiliśmy. Możesz czekać, więc mówię, możesz czekać i może być ten wykres te sześćset procent. Kiedyś może, ale to tylko analiza. Ale za analizą powinno iść jeszcze analiza fundamentalna, no więc to jest problem. Więc tu sto szesnaście było. No i potem sto szesnaście, mm, zazwyczaj, bo tu już osiągnęliśmy ten wynik, więc jest korekta, więc tutaj jest. No i czy ta korekta już będzie działać w drugą stronę? No zobaczmy, było, byłoby fajnie, czyli że było, byłoby coś takiego.
No i, i dalszy wzrost. No teraz już se, teraz se poleciałem w kulkę. Ale tu mamy dwa punkty D, czyli D D, a więc mówi, jakby po prostu chciało wszystko iść na longa. Więc mówię, tą, tą, ten wykres, jak tam cofniecie do tyłu, pokazuję wam, jak to po prostu, ja to widzę, tak? Jakie zagrania i jakie są parametry na tym DataWalk, tak? Na tej firmie. A więc firma, którą my tu pokazali, pokazaliśmy, od strony, mówię, technicznej, no wygląda na taką trójkę z plusem, może czwórka. Yy, nie wiem, to jest jakiś wirtualny twór, tak, jakiś tam, który się zajmuje czym, w jakiej to jest branży, tak, to jest jaki tam jest branży. Financial, financial, we finansach jakiejś branży chyba napisali tutaj wyżej. Państwo nie widzicie tego, więc na chwilę obecną być może jest to dobry punkt na start. To jest wykres rozrysowany na, na tygodniowym, a wcześniej Państwu narysowałem wykres na jednodniowym, więc, więc może, możemy tutaj próbować jakimś małym kapitałem wejść, później jakby spadło dziesięć procent dołożyć i trzeci raz dołożyć, no i tyle, no jakby to była kaplica, no to trudno, jesteście w plecy. Tak ja to widzę. Więc wszystkiego dobrego życzę, na tym kończę. Jeszcze raz yy, pamiętajcie, aby subskrybować kanał. Nie palę, bo inwestuję, więc to jest takie motto tego kanału. Proszę, byście subskrybowali. Yy, kolejna sprawa, tam <laughs> na forum, nie na forum, tylko mówię na, na, na komentarz otrzymałem, że to, że to zapomniałem ten komentarz, ale jakby to takie było żart, że trzy tysiące można to od razu wpłacić i po prostu zagrać na dźwigni i w tym stylu inwestować w inny sposób. No, no. Pamiętajcie, że to jest sukces, że człowiek przestaje palić, pieniądze nie, nie przeje, tylko po prostu ciuła i kupuje akcje, inwestując po prostu to, co nie wypali. Jeżeli ktoś ma lepszy sposób na pozbycie się nałogu i cieszenie się z tego, że buduje sobie taki malutki portfelik po prostu tych pieniędzy, które i tak by nie było. Tych pieniędzy by nie było, powtarzam, wszystko poszłoby z dymem, wypalone i jeszcze na twoje zdrowie by poszło negatywnie. Ja tam trochę popalam, ale mówię coraz mniej, coraz mniej, więc te pieniądze po prostu sobie powolutku inwestuję właśnie w akcje. Kupuję akcje ze Stanów Zjednoczonych, z U S A. Na naszym Discordzie tam jest pokazane mnóstwo tych, tych akcji tam, które można sobie kupić. Takie dosyć mocne, stabilne firmy, które nie powinny tam zbankrutować w ciągu dziesięciu lat. Więc ja mówię, ze swojej strony polecam. Jeżeli chcesz, to napisz do mnie e-mail, nie ma problemu, fajnie by było.
I jeszcze raz na koniec regułka, przeczytać. Nie jestem radcą, doradcą finansowym. Dzisiaj wróżyliśmy z kuli, zobaczymy, czy analiza się spełni, czy, czy, czy mamy dobre podejście do tego tematu. I tyle, tak? Więc wszystkiego dobrego życzę, zapraszam na kolejny film. Cześć.